Witajcie ciekawscy! Od kilku dni wszyscy mówią o Travisie Scotcie i tragedii, do jakiej doszło na jego festiwalu Astroworld, który odbył się w piątek wieczorem. Podczas koncertu rapera osiem osób straciło życie, a do tego wielu ludzi zostało poszkodowanych i trafiło do szpitala. Od tego czasu wszystkie oczy zwróciły się w stronę trzydziestolatka, obwiniając go o to, co się stało, a przeciwko artyście i organizatorom wytoczono już co najmniej dwa pozwy. Ale czy Scott rzeczywiście zawinił? Co wiemy o tragicznych wydarzeniach z piątkowej nocy? Czy oprócz paniki coś jeszcze mogło spowodować ten chaos? Dlaczego tak wielu obwinia również Kylie Jenner? I czy związek jej i Travisa wytrzyma presję tego, co się stało? Zostańcie z nami do samego końca, by dowiedzieć się wszystkich najnowszych informacji, ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco z newsami ze świata gwiazd. Na wyprzedanym festiwalu Astroworld, który odbył się w Houston w Teksasie w piątek piątego listopada, wzięło udział około pięćdziesiąt tysięcy osób. Jednak muzyczne wydarzenie, które po raz pierwszy zostało zorganizowane przez Travisa Scotta w dwa tysiące osiemnastym roku i w którym wzięli udział goście specjalni tacy jak Drake, nie zostanie tym razem przez fanów zapamiętane dobrze. Doszło bowiem do wielkiej tragedii i niektórzy stracili życie, a tysiące osób zakończyło zabawę w strachu i prawdopodobnie z traumą do końca życia. Około godziny dwudziestej pierwszej pierwszą noc imprezy ludzie zaczęli napierać na innych i pchać się w stronę sceny, co z kolei zakończyło się przygnieceniem i miażdżeniem dużej części osób stojących w tłumie. A wkrótce potem wybuchła panika. Według komendanta Straży Pożarnej w Houston, Sama Penny, ludzie zaczęli się przewracać i tracić przytomność, ale mężczyzna dodał też, że nie było to wynikiem utrudnionego dostępu, ale problemów w pobliżu sceny. Jednak już przed rozpoczęciem koncertu pojawiły się pierwsze oznaki kłopotów z tłumem. Houston Chronicle donosi, że fani wdzierający się do środka przewrócili barykady i przepychali się między sobą. Jednak znacznie bardziej niebezpiecznie zrobiło się, kiedy Travis wyszedł na scenę. Wtedy zaczęło się napieranie tłumu. Jeden z bywalców koncertu rozmawiał z The Guardian i ujawnił, że tłum ruszył do przodu, gdy zegar odliczał czas do rozpoczęcia występu Scotta, dodając, że, cytujemy, gdy tylko wyskoczył na scenę, było to tak, jakby energia przejęła kontrolę i wszystko zwariowało. Osoba ta zauważyła również, że była to najstraszniejsza noc, jaką przeżyła, ponieważ myślała, że dosłownie straci swoje życie. Jak donosiły lokalne media, już w jedenastej minucie koncertu uczestnicy próbowali uciec z sekcji znajdującej się najbliżej sceny, a kilka minut później zaczęli wspinać się na wszystko, co tylko można było się wspiąć, aby uciec z tłumu. W dwudziestej czwartej minucie występu fani zaczęli już krzyczeć o pomoc medyczną i bezskutecznie machać rękami, aby zwrócić uwagę rapera. W mediach społecznościowych krąży nagranie, na którym widać, jak dziewczyna wspina się na platformę kamerzysty i próbuje nakłonić go, aby poinformował osoby niezbędne do przerwania koncertu, krzycząc: ktoś tam umiera. Następnie widać, jak dołącza do niej mężczyzna, który również krzyczał, aby przerwali występ. Później dziewczyna, której udało się wyjść cało z imprezy, na swoim Instagramie opublikowała post o tym, jak wyglądała sytuacja, pisząc, cytujemy fragment.
Błagaliśmy ochronę, aby nam pomogła, aby wykonawca nas zobaczył i wiedział, że coś jest nie tak. Nic z tego nie nadeszło. Wciąż tonęliśmy w tłumie. Coraz bardziej i bardziej. Jedna osoba upadła lub przewróciła się, nie ma znaczenia, jak to się zaczęło. Kiedy jedna osoba upadła w ziemi, utworzyła się dziura. Osoba po osobie była zasypywana w dół. Byłeś zdany na łaskę fali. Niespełna pół godziny po koncercie Scotta pojawiło się nagranie, na którym widać, jak personel wykonywał resuscytację krążeniowo-oddechową na nieprzytomnym mężczyźnie, a na innym z nagrań widać Scotta, który patrzył w ich kierunku i kontynuował wykonywanie utworu. Wielu krytykowało rapera za to, zwłaszcza że tłum skandował do niego, by przerwał koncert. Jednak ci, którzy go bronili i byli obecni na imprezie, powiedzieli Houston Chronicle, że trzydziestolatek dwukrotnie przerwał swój występ, gdy zauważył uczestników w niebezpieczeństwie w pobliżu sceny, mówiąc ochronie, aby upewniła się, że ci ludzie otrzymają pomoc. Podobno policja z Houston skontaktowała się z promotorami Live Nation, którzy zgodzili się zakończyć koncert wcześniej, o dwudziestej drugiej dziesięć. Jak Houston Chronicle cytowało ludzi na festiwalu, raper zakończył swój pokaz o dwudziestej drugiej piętnaście. Gdy ludzie zaczęli się przepychać, niektórzy obecni na koncercie powiedzieli ekipie B B C, że widzieli, jak tłum tratował i deptał tych, którzy leżeli na ziemi i byli to ci, którzy stracili przytomność lub już nie żyli. W wyniku chaosu, który zapanował na koncercie Scotta zgodnie z doniesieniami medialnymi, w momencie powstawania naszego odcinka wiadomo, że co najmniej osiem osób straciło życie przez falę paniki, przy czym najmłodszą ofiarą jest czternastoletni chłopiec, a najstarszą dwudziestosiedmiolatek. Co więcej, u kolejnych jedenastu osób doszło do zatrzymania akcji serca i zostały one przewiezione do szpitala, a ponad trzystu fanów trafiło do szpitala polowego w pobliżu miejsca koncertu, aby opatrzyć swoje obrażenia. W tej chwili, jak powiedziała policja dziennikarzom, nie wiadomo, co dokładnie wywołało chaos. Podczas gdy niektórzy obecni na koncercie twierdzili, że zamieszanie było falą, jaka pojawiła się po wejściu Travisa na scenę, policja w Houston bada pogłoski mówiące, że ktoś wstrzykiwał ludziom coś, co, cytujemy, spowodowało panikę i doprowadziło do szaleństwa. T M Z donosi, że bliskie im źródło, będące kluczową osobą zaangażowaną w festiwal, powiedziała im, że co najmniej jedna ofiara była widziana z pianą na ustach, zanim doszło do zatrzymania akcji serca i twierdzą, że był to celowy atak. Jak dotąd nie zostało to jednak potwierdzone przez nikogo zaangażowanego w oficjalne dochodzenie. Mimo to warto wspomnieć, że szef policji w Houston, Troy Finner, potwierdził, że jednej osobie faktycznie coś wstrzyknięto. Chodzi o ochroniarza pracującego przy tym wydarzeniu, który poczuł ukłucie w szyję, zanim szybko stracił przytomność. Travis Scott znalazł się w świetle krytyki za to, że nie przerwał koncertu lub nie zrobił czegoś, aby pomóc osobom, które znalazły się w tarapatach. Jednak, jak powiedziały mediom źródła bliskie artyście, był on w większości nieświadomy tego, co się dzieje. Wiele osób tłumaczy osądzającym, że w pięćdziesięciotysięcznym tłumie bawiących się ludzi w rytm głośnej muzyki ciężko było dostrzec, że dzieje się faktycznie coś bardzo złego. Bliscy rapera ujawnili, że był mocno zdruzgotany tym, co się stało i że po wydarzeniach był emocjonalnym wrakiem człowieka, który płakał. Muzyk dość szybko zabrał głos na swoich mediach społecznościowych. Powiedział wtedy, że nie ma pojęcia, co się dzieje i dodał, że współpracuje z policją, aby dowiedzieć się, co się wydarzyło. Wezwał przy tym tych, którzy mają jakiekolwiek informacje, aby skontaktowali się z policją. Złożył jednocześnie kondolencje, a także powiedział, że próbuje zidentyfikować rodziny ofiar, aby pomóc im przetrwać trudny czas.
I could just never imagine the severity of the situation. Um, we've been working closely. Uh, we've been working closely with everyone to just try to get to the bottom of this. The City of Houston, H P D, Fire Department, you know, everyone to, you know, help us, help us figure this out. So if you, if you have any information, um, you know, please just contact your local authorities.
Ciężarna Kylie Jenner, która była na festiwalu ze swoją siostrą Kendall i trzyletnią córką Stormi, której tatą jest Travis, również znalazła się pod ostrzałem za opublikowane w sieci materiały nagrane podczas koncertu. Właścicielka Kylie Cosmetics opublikowała na swoim Instastories wideo, które potem szybko usunęła, jednak zdążyło się ono rozejść po sieci. Na filmiku widać było występ Scotta i bawiących się ludzi, pomiędzy którymi widoczna była karetka pogotowia przedzierająca się przez tłum. Źródła zbliżone do pary zaznaczyły, że Kylie, podobnie jak jej partner, również nie była świadoma tego, co tak naprawdę dzieje się wśród pięćdziesięciotysięcznej publiki. Po wydarzeniu dwudziestoczterolatka szybko pojawiła się na Instagramie, aby przekazać kondolencje wszystkim osobom dotkniętym tym, co się wydarzyło, i podkreśliła, że ani ona, ani Travis nie wiedzieli, co się dzieje. Jak zaznaczyła, gdyby wiedzieli, nie byłoby mowy, aby koncert trwał dalej. W świetle tego wszystkiego wielu zaczęło spekulować, czy wydarzenia z piątego listopada będą miały jakikolwiek wpływ na związek Jenner i Scotta. Jak wielu z Was wie, niedawno tych dwoje dało nową szansę swojemu związkowi po wcześniejszym rozstaniu, a teraz spodziewają się drugiego dziecka. Niektórzy wskazują, że raper będzie współpracował z policją, prawnikami, aby dowiedzieć się, co dokładnie stało się podczas jego koncertu i będzie starał się odpowiedzieć na wszelkie pozwy, które zostaną złożone. I chociaż wydaje się, że Kylie zawsze była bardziej niż chętna do wspierania Travisa, biorąc pod uwagę, że jest w zaawansowanej ciąży, wiele osób uważa, że nie będzie w stanie podążać za nim i go wspierać, ponieważ będzie musiała odpocząć i zadbać przede wszystkim o siebie i dziecko. Choć na chwilę obecną nic nie wskazuje na to, że para będzie miała jakiekolwiek osobiste kłopoty. Oboje bardzo się cieszą tym, że ich rodzina wkrótce się powiększy, ale jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o tym, jak Travis rozpieszcza swoją córkę, polecamy Wam nasz poprzedni odcinek, do którego karta właśnie wyświetla się Wam na ekranie. Sam Travis ma jednak sporo zmartwień. W świetle tego, co się wydarzyło, wiele osób przewiduje, że wkrótce zostanie złożonych wiele pozwów przeciwko raperowi, korporacji koncertowej Live Nation i firmie ochroniarskiej. W momencie, gdy tworzymy nasz odcinek, wpłynęły już dwa takie pozwy. Jeden z nich złożył mężczyzna o imieniu Manuel Souza, który twierdzi, że został ranny podczas chaosu na festiwalu i który zarzuca rażące zaniedbanie ze strony Travisa, Live Nation i innych, których wymienia jako oskarżonych. W dokumentach uzyskanych przez Billboard Souza twierdzi, że tragedia była przewidywalna i możliwa do uniknięcia, ze względu na fakt, że wcześniej pojawiły się znaki ostrzegawcze, ponieważ ludzie szturmowali drogę, gdy wszystko się otwierało. Podczas gdy nie jest jasne, dlaczego Manuel uważa, że Scott jest winny, powołuje się on na historię Travisa, który rzekomo zachęcał do przemocy wśród fanów na swoich poprzednich koncertach. Według publikacji mężczyzna pozwał go o co najmniej milion dolarów.
Kolejny pozew został złożony ponownie przeciwko trzydziestoletniemu artyście, firmie Live Nation i tym razem również przeciwko Drake'owi. Ten pozew również jest oparty na domniemanym zaniedbaniu, a w dokumentach uzyskanych przez T M Z osoba składająca wniosek twierdzi, że dwaj raperzy pomogli podburzyć tłum tej nocy, co według tej osoby sugeruje, że albo byli świadomi, albo powinni byli wiedzieć, jak tłum zareaguje. Osoba ta twierdzi, że ludzie, którzy zorganizowali imprezę, w tym sam Travis, wykonali kiepską pracę przy planowaniu i zapewnieniu wszystkim bezpieczeństwa. Osoba ta również domaga się co najmniej miliona dolarów odszkodowania. Szacuje się, że incydent może kosztować nawet dwieście milionów dolarów w procesach sądowych. W momencie kręcenia tego odcinka ani Scott, ani Drake nie skomentowali złożonych przeciwko nim pozwów. Jak na razie oficjalna przyczyna śmierci ośmiu ofiar nie została potwierdzona i jak donosi N B C News, lekarz sądowy jest w trakcie ustalania tego, co się stało. Druga noc festiwalu Astroworld również została odwołana, a wraz z tą wiadomością udostępnioną na instagramowej stronie festiwalu pojawiły się kondolencje dla rodzin tych osób, które straciły życie. Powiedzcie ciekawscy, słyszeliście o tragedii na koncercie Travisa Scotta? Co myślicie o tej sytuacji? Czy według Was ludzie mają prawo obwiniać Scotta za to, co się stało? Czy uważacie, że w grę wchodziły jakieś nielegalne substancje, o których niektórzy wspominali? I jak myślicie, czy ostatnie wydarzenia mogą wpłynąć na związek rapera z Kylie? Dajcie znać, bo my jak zawsze czekamy na Wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, jeśli ten odcinek był dla Was ciekawy, będzie nam miło, gdy polecicie go znajomym. Do usłyszenia wkrótce, cześć!